Właśnie idę sobie ze szkoły, jest gdzieś przed 12, przed południem i puścili nas wcześniej, bo mieliśmy odwołane lekcje. Jest strasznie ładna pogoda, słońce świeci i jest w miarę ciepło, bo jest prawie 10 stopni, więc pogoda bardzo fajna, jest trochę mokro, ale to się jakoś przeżyje. Tak dużo kartkówek ostatnio było, że trudno mi było to wszystko jakoś poukładać, ale przeżyłam jakoś. Właśnie wróciłam do domu i będę się zaraz brać za zadania. I mam dzisiaj z matematyki i z polskiego. Ostatnio wam nie nagrałam jednej rzeczy. Otóż kupiłam sobie statyw, którego szukałam ponad rok w sumie i nie nagrałam wam, jak po niego idę, ale jest bardzo fajny, każdemu polecam. Tutaj się tak rozciąga i wyginają mu się nóżki, jest bardzo elastyczny i mi się bardzo podoba. Osobiście każdemu polecam taki gadżet, ponieważ jak na przykład gdzieś jedziemy i chcemy zrobić jakieś zdjęcia, coś nagrać, to taki statyw nam się bardzo przyda. Oczywiście to nie jest żadna reklama, polecam go osobiście od siebie. Dobra, uporałam się z zadaniami, zeszło mi to coś około godziny, ale w sumie proste było. Chociaż polski mi sprawił większą trudność, bo musiałam zrobić notatkę i totalnie nie wiedziałam z czego i co w niej napisać.
Tintuś. Ej, wyjdź spod łóżka. No. Jajku. <laughs> Dobry pimpek. Kochani, wejdź sobie na łóżko. Ojejku. Jajku. Jajku. Jaki kochany. No chodź na łóżko. Chodź. Kici, kici, kici. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Chodź. Chodź. Chodź, kici, kici, kici. No chodź tu. Kici, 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 kici. No nie, no chodź tu. Pisiu, bo ja czekam, no. Chodź. Chodź. O, pięknie. No. I tak to czulaśny kotek. Kici. Ej. Popatrz się tu. Nie popatrzy się. Cik, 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 cik. No. Miodowe oczka. Sorry, że tak seplenię. I jeszcze was chciałam poinformować, że jedziemy w maju do Wrocławia z klasą, bo tak postanowiliśmy. Wychowawczyni nam mówiła, że mieliśmy jechać i w maju pojedziemy. Też na 3-dniówkę i to będzie coś w stylu nagrane jak Warszawa, tylko że lepiej, tam też mało będę gadać, bo będzie dużo osób, ale postaram się jakoś to lepiej nagrać, bo faktycznie ta Warszawa jakoś aż tyle nie dała takich emocji, że tak powiem. Nie była za ciekawa.
Ale prawdopodobnie tam będzie oceanarium i to całe zooafrykarium takie. Więc myślę, że to akurat będzie na plus. I to wam nagram akurat. Jeszcze zależy, gdzie pojedziemy. Co nie? Pisia? Kici, kici, kici. Ej! Pisia! Nie. Szafirku, kochany.